Mamy sierpień, kwitnie strzałka, kwitnie wierzbownica jeszcze. Zaczęły kwitnąć nasturcje. Woda jest śliczna, przezroczysta. Głównie dzięki roślinkom, które tutaj się zasadziły i które ja zasadziłem. Musiałem odsłonić beczkę, przesadzić trzcinę do oczka, ponieważ no niestety na pierwszym stopniu kaskady zaczęła budować tamę i woda połowa do basenu wracała, a połowa spływała po zboczu na zewnątrz, więc no, codzienne dolewanie wody mijało się z celem. No i co my tu mamy? Wydaje mi się, że widziałem jakiegoś maluszka pływającego w, w basenie, ale widziałem go tylko raz i traktuję go jako złudzenie optyczne. O, chociaż może w tych chwastach się coś tam ukrywa. Karpie, jak widać, podrosły. Karasie zresztą też. Orandy trzymają swoją wielkość. Lilie wodne nie chcą kwitnąć. Pewnie za mało słońca. Zobaczmy, co się dzieje w kaskadzie. Pompa się trochę zapycha. W kaskadzie strzałka kwitnie. Rogatek roz, rozrósł się niesamowicie. Gdzieś tam się zrobiła przypadkowa hydroponika z cystokrotką, a niech rośnie. To jest rozesłana. Ma się świetnie. To jest wyniosła, jak widać, jeszcze kwitnie. Pompa tak dosyć słabo pompuje. Pewnie znowu trzeba będzie przeczyścić.
Różne owady przylatują do kwiatków, ptaszki do wody. Do tego celu pływa tutaj ten pniaczek, żeby ptaszyska miały się gdzie napić. Chociaż oczywiście kaskada zaprasza. I tak to wygląda w sierpniu. Mój problem z zieloną wodą, jak widać, natura rozwiązała sama i z tego się bardzo cieszę. A jeszcze jedno. Paproć zrzuciła swoje zarodniki do wody, ale głupia.